Popisy na motorach! Zaczynamy popisy na motorach! Opa! Ale popisuwa, co?
No.
Dobra, mam go. Mam już git, dzięki.
Ale mocne. Dałby radę tutaj. Kaskader potrzebny.
Słucham?
Kaskader potrzebny, przypieprzyj.
Nie, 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 nie. Ja jestem kaskader w kontrolowanych warunkach.
No ja tu dyszkę wyjeżdżałem to, nie?
Pamiętajcie, że dzisiejszy odcinek nazywa się Popisy na motorach, nie?
Popisy?
Popisy na motorach.
Nie. To dla mnie, ja kurwa nie, dla mnie żwirownia to syf.
Dobrego skoka dałem?
A to. Chodź.
Nie.
Ciepło było, ciepło było.
Pa, pa! Jo.
Targi wargi.
Pa, próbuję to? Ja pierdolę. Pa, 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 leci.
Jest git, kurwa.
Ale człowieku, takie górki to chłopaki loncinem na TikToku wjeżdżają.
Kurwa, kamerzyści. Lączynem?
Loncinem.
Kurwa, nie awizowałem się z podjazdem, dlatego nikt nie był skupiony. Kaskaderzy się kurwa nie zapowiadają.
No ta.
Zobacz, mam czarny olej, wiesz, myślisz, od czego to może być?
Za mało gazu się daje, jak przepalisz, to będzie git.
O człowieku! Puść po...
Poszedł, wszedł.
Meszek.
O, siemano.
Siema. O gościu. Zaparkowane. To co ty?
Brawo. Gratuluję ci.
Dla mnie to odwaga tak zapierdalać. Ja nie lubię w miejscach, gdzie nie znam.
My też się nie lubimy.
Ty.
No to jest ogólnie zjazd, ale czy zjazd musi być zawsze zjazdem? Może też być podjazdem, nie?
Tam można zjechać, bo tam jest taka ścieżka i nie wiem, czy takim wąwozem się nie wyjeżdża, co tam jest.
No to jedziemy.
O, kurwa, jak ja lubię z kłodami, nie?
Ja chciałem powiedzieć, ten podjazd jest taki zajebisty.
No. Zajebisty, no. Podoba się?
Co?
Podjazd fajny?
No git.
Człowieku. Ten nogita, ja tutaj mało co się kurwa nie posikałem.
Tak, ja też podjarany.
<laughs>
Ja też podjarany.
Podjazdem?
No bo fajnie, bo tu schody jest. 3 czy 4 są nawet.
No, no.
No trzy, no.
O!
O człowieku!
Widzisz? Zagapiłem się, chwila nie...
Uważaj, ten drewno tutaj leży.
Kurwa, człowieku! Co ty odpierdalasz?
Dobrze, że kurwa to drzewo było, bo bym <laughs> nie zajebał.
No człowieku, chciałem się...
Masz to nagrane?
No.
Zajebiście!
Poniosła go beta.
Jak? Gdzie mam chować te jaja, żeby sobie ich nie ubijać?
Gdzie?
No musisz wcześniej
Dupę podnosisz.
No jak wstanę właśnie i później motor mi podbija i prosto w torbę.
dupę, no to lekko do tyłu ją tak bierzesz, żeby dupą...
No to... No. Tylko chodzi też o to, żeby przód odciążyć, żeby amortyzator ci wybrał korzeń, nie?
No.
Czy coś, co napierdala w belkę, to on ma więcej przestrzeni do tego, żeby się złożyć. Bardziej miękki jest wtedy, nie? Bawi i uczy.
Pierdolisz.
A!
Dobrze! Ale pozycja żelbetonowy kloc aktualna.
Leciał czy nie leciał?
Rafał, więcej luzu, więcej luzu.
Leciał czy nie leciał?
Leciał, no poleciałeś.
Maciek Jumper, pa, pa, pa.
Pięknie.
Dawaj, tu musisz mieć prędkości tutaj. Dawaj, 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 no i chuj.
Kurwa.
Teraz to nie wyjedziesz. Daj to. Pokaż. Wyjechać ci?
Kurwo! Dobra, wyjedź mi.